Unnoticed into guarded areas.
Colors you have. Nie za bardzo rozumiem.
Come in, Altair.
Come in. Here I am.
You've done well. Three of the nine lay dead. For this you have my thanks.
trzech z dziewięciu, czyli dziewięciu musimy zabić, okej.
But do not think to rest upon your laurels. Your work has just begun.
I am yours to command, Master.
King Richard, emboldened by his victory at Acre, prepares to move south towards Jerusalem.
Okay. Akka. King Richard.
Salah ad-Din is surely aware of this, and so he gathers his men before the broken citadel of Arsuf.
Would you have me kill them both, then? End their war before it begins in earnest?
No. To do so would scatter their forces and subject the realm to the bloodlust of ten thousand aimless warriors. It will be many days before they meet, and while they march, they do not fight. You must concern yourself with a more immediate threat, the men who pretend to govern in their absence.
Give me names and I'll give you blood.
So I will.
Mhm.
Abu Nuqoud, the wealthiest man in Damas, Majd Addin, regent of Jerusalem, William of Montferrat, liege lord of Acre.
Montferrat. Lord Waka, dobra.
What are their crimes?
Greed, arrogance, the slaughter of innocents. Walk amongst the people of their cities.
Bardzo złe pany, jednym słowem.
You'll learn the secrets of their sins. Do not doubt that these men are obstacles to the peace we seek.
Then they will die.
Another of your items is restored. Take it. See that it is put to good use.
Okej, dobra. Znowu mamy kolejny przedmiot.
Return to me as each man falls, that we might better understand their intentions.
Co to jest? Rękawice? Jakby? O.
And Altair, take care.
Gołąb poleciał.
Your recent work has likely attracted the attention of the city guard. They'll be more suspicious than they've been in the past.
A jeszcze... Aha, dobra, jeszcze go trudniej będzie. Fajno. Fajno jak w kombajno, panie. Bo teraz to w ogóle na mnie nie, nie, nie zwracali uwagi. Dobra, mamy jakieś te rękawice, tylko co nam to dadzą? Uh, synchronizing rank for memory, new ability gained, catch ledge, press shift. New ability gained, grab break. You can practice in the courtyard. Tak ćwiczymy te wszystkie te, ale jakoś tak nie pamiętam, jak tego się używa później, tak w praktyce, żeby tego użyć. Catch ledge z shiftem.
Altair, it seems my students do not fully understand what it is to wield the blade. Perhaps you could show them what you know.
Yes, I will show them my tralala. Grab break. Press and hold przycisk jeden and press shift when you see an enemy reach to grab you to break the... Aha, shift, dobra.
Perfect.
Perfect. I w dupala.
The work of a master.
Dobra, dosyć easy to jest.
That, my students, is how we all should fight.
Yes. Perfekt. trzy na trzy.
You will die here!
No dobra, counterattack throw knives.
You must be busy. I understand.
Yes.
Do not merely hold your blade, become one with it.
I am busy, man. Oh, man. Dobra. Where we go? Select destination. Co to jest to? Waiting for input. Możemy się przenieść? Ale dobra, fajno. A jakby... Cancel. Nie mogę skancelować? Nie mogę. Dobra, weźmiemy, ale trzeba będzie ogarnąć, jak, jak, jak to włączyć, żeby się przenieść szybko.
When you're out of knives, refill your stock by returning to Messiah or by pickpocketing thugs.
Dupala trzeba kopać, żeby się nauczyli, głupasy. Bo oni nie, nie umią. Nie umią, więc trzeba ich w dupala kopać. W dupala kopala. Dobra, wezmę tab i co? Jak to się, to się robi? To się, to się, to się robi. No, ale to może ten jeden, jedyny raz mogłem to zrobić. Co to jest? Colors. Do biuro. Um, no dobra. Niestety już z buta już. Tak zło. Oj! Oj, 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 oj. Prrr, Baśka. Prrr.
Don't do that again!
You've no reason to stand here, leave.
My good people, your search has come to an end.
Oh, fuck.
He should stop acting like a child. Hurt himself. And when he does, I won't help him.
Don't help me. Where do you go? My lovely. Dobra. Dwójkę, dwójkę. I może dwójkę? O, ciach. Powoli, powoli, bo się zepsuje. Shift. Ups, ups, ups.
What is he doing?
What is he doing?
You spend your time searching filth.
Twój interes.
Blasphemy!
Domek.
Stop this, please! Why would anyone You're hurting me! You follow a false god. Don't hurt me, please!
Dobra.
Yes, come, come.
A, tu było coś, że z shiftem możemy biec i baby przewracać bez żadnego przypału.
He has found the strength to stand in defense of our great civilization.
You seem to know exactly wares in all the land.
O. Że biegnąc tak jesteśmy narażeni, że
What's got into him?
się wpierdzielimy. Oj.
Że wjedziemy, kurde, w jakiegoś guardsa, co nie jest dobrym pomysłem. Absolutnie. Ponieważ jak wiemy, bieganie w pana policjanta lub w jakiegoś innego stróża prawa nie jest dobrym pomysłem, może się skończyć aresztowaniem lub zaciukaniem przez miecz, tak jak to jest w tej grze pokazane. Także lepiej nie wbiegać w nikogo. Chyba że są to baby w turbanach i mają na głowie, noszą różne jakieś takie pojemniki. To wtedy można jak najbardziej. Zezwalam. O co chodzi z tymi kryształami? Którymi kryształami?
You need something?
Tu, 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 tu. Map updated. Press tab for details. Na razie nam nie trzeba. trzydzieści metrów. Kurźwa mać, że twoja.
Someone should stop him before he hurts himself.
To jest szok i niedowierzanie. Czemu on nie chce skoczyć? Dobra. Spierdzielił się, ale o to chodziło.
Altair, my friend, welcome, welcome.
Ten Malak?
Whose life do you come to collect today?
O masz, ci los.
His name is Abu Naku.
My friend.
What can you tell me about him?
Oh, the merchant king of Damas, richest man in the city. Quite exciting, quite dangerous.
Najbogatszego człowieka musimy zabić w Damaszku.
I envy you, Altair. Well, not the bit where you were beaten and stripped of your rank, but I envy everything else. Oh, except for the terrible things the other assassins say about you. But yes, aside from the failure and the hatred, yes, aside from those things, I envy you very much.
Kuźwa.
I do not care what the other stinkers say.
Co ty pierdzielisz tam, Malaku, ty jeden?
I'm here to do a job. So I ask again, what can you tell me about the Merchant King?
Only that he must be a very bad man if Al-Mualim has sent you to see him. He keeps to his own kind, wrapped in the finery of this city's noble district. A busy man, always up to something. I'm sure if you spend some time amongst his type, you'll learn all you need to know about him.
And where would you have me begin my search?
If I were you, I'd start with the Umayyad Mosque and Souk Saruja, both of which are west of here.
Mogę wyjść?
Further to the northwest is Salahadin Citadel.
Za dużo pierdoli on tutaj, moim zdaniem, troszeczkę.
It's a popular meeting spot and has proved a reliable source of loose tongues in the past.
Ja bym sobie poszedł i już bym robił.
Yes, these three places should serve your needs.
My thanks for your guidance, Rafiq.
Rafiki. A nie, to ten Rafik.
I'll return when I've gathered the necessary information.
On podobny do tego Malaka drugiego i czwartego. Dobra, Rafiki, dzięki za info. Zmywamy się stąd. Siemano, Makszu. Nie było. Dawno też streama nie było. <laughs> Więc to dlatego. Uh, free investigations, ok. A tu nie mamy pokazane. Dobra, musimy chyba odkryć coś.
Die, thief! Dirty thief, I'll have your hand.
No dobra, zapomniałem, że te ptaki pokazują, gdzie jest siano.
Come, come see what I've to offer.
Okej. Że tu. I do góry. Jakbyś mógł. Nie możesz do góry. To jest nie za bardzo sytuacja, gdyż ponieważ tutaj mamy ziomka, który robi dla policji. Okej, tu nie możemy wejść. Tu do góry by się nam przydało, ale też chyba nie da rady. Więc wykonamy manewr taki...
Please, sir, have any money? My father is sick and dying.
Taki ło.
Could you spare a few coins?
Hop, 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 hop.
What's he doing that for? What is that man thinking?
E, hmm.
I need food. I'm so hungry. Just a little money, I beg of you.
Is there a reason for him to do that?
Na górę.
Please, can't you spare something? I'm poor and sick and No, please don't leave.
Dalej. I'm poor. Please, blocks.
Just a few coins, please.
Co to są te punkty bit? Aha, bits, dobra. No tak nie wiedziałem, o jakie kryształy ci chodzą. Bitsy to jest taka waluta na Twitchu. Eee... I no to jest... Bitsy są fajne dla streamera, bo gdy dajesz bitsy mi, to ja mam sto procent z tego. Tak jak w przypadku subskrypcji, pięćdziesiąt procent only. Bitsy można kupić sobie. Albo ewentualnie bawiąc się V P N-em można za darmo oglądać reklamy. V P N trzeba zmienić wtedy na amerykański. W Chromie można to zrobić bez przypsu. I wtedy, no, ja mam korzyści, tak, z tego. Hajsy. Ślady milicji sprzedał się. A, okej. Fajnie. Gdybyśmy nie musieli tu skakać, no ale musimy. Och, wel. Bo my musimy przejść jakoś tutaj w lewo dalej. A możemy tędy pójść. Albo tędy. To jest głupota. Czemu się tam pcham?
What's got him in such a hurry?
O.
That was not very nice.
Not very nice.
Are you quite done?
Dobra, niestety nie mamy tych... Oj. Pokazanych tych punktów, które mamy wykonać.
You don't understand. I have...
E, sobie ten viewpoint odkryjemy. Jest w miarę taki pośrodkowy, nazwijmy to.
I am at your Kenara çekil.
Tu, tu, dobra. Uuu, tam mnie nie chcą wpuścić, tu mnie nie chcą wpuścić. Dobra, będziemy musieli chyba tędy się wbić.
Ops. Ops. Dobrze. Uh, fuck off.
Come no further.
Nie, <laughs> już tu nie wchódź. Tutaj się ukryjmy. Kto mnie widzi? Dalej, nikt mnie nie widzi.
You are not allowed to be here. Leave.
Panie Johnson, proszę odejść. Ops.
Your life ends now.
Przepraszam, nie chciałem. Chciałem cię zasasynować. Nie wiedziałem, że mam miecza odpalonego. A dobra, tu mnie chyba nie znajdą. Przynajmniej raczej mi na dziesięć procent nie dosięgną, chyba że tu jest ziomek, jest ziomek. Mamy, ukryte ostrze mamy. Oj!
Filthy heretic!
Dobra, synchronizujmy póki możemy. <clears throat> Jeden bit to jeden cent, tak. Tak, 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 exactly.
Ah, you come to the right place. There's
Dobra, mamy tutaj jedną misję już pokazaną. Nie wiem, gdzie będzie druga. Podejrzewam, że tutaj jeszcze view... Dobra, najpierw tą zróbmy.
no better merchant than I.
Eee...
Here.
O, o.
Want a bargain? I'm your man. Come, come.
Eee, I później sobie pójdziemy na następny viewpoint i zobaczymy, może się odkryje coś. A ten ziomek, gdzie on jest? W środku? W budynku jest? Bo coś mi tu pokazuje na dół. Tu na dół, dobra. Czyli chyba to jest w budynku. Zajrzyjmy. Okej. Okay. W prawo, w prawo. Shift. Aaaa!
Fool must be out of his mind.
Why did you do that?
Babo, co cię to obchodzi? Stało się.
What is that fool doing? Huh?
Gdzie on jest?
He's going to cause trouble.
To jest ten? Nie.
Damn fool must be out of his mind.
To jest ten na dole? Który to jest? Który to jest ten? To jest nie ten. Gdzie on jest? Ten? Tamten? Który to jest? To jest ten? Który to jest?
Który to jest? Okazuje, że ten. Ten? O. O. To jest ten.
It was good of you to come.
It is an honor to serve.
Czy tamten?
What do you require?
The letter I've given you must be brought to Salah ad-Din's camp. Seek out the one they call Hisham. He will be able to help, but tell no one else of this.
None will know my mission.
Then our business is concluded.
Znaczy nie, bana za to raczej nie dostaniesz, tak? No bo wtyczki V P N, znaczy wtyczki. V P N jest, można używać V P N-a, tak? A ten murzynek Bambo? Ten chyba murzynek Bambo. Dobra, popatrzmy sobie, jak on sobie tutaj chodzi. Jakie ma ścieżki. No trycnij go, trycnij go, wzmacnij go po dupie, macnij go po dupie. Kuźwa ba...
What is it that you... Be gone, pest!
To nie jest ten. To jest ten? The fuck? Cel na złoto powinien być, tam jest. No murzynek Bambo, dobra.
Leave now, or I'll make...
Aha, może musiałem go zaznaczyć. Och.
I think not! Death to the infidels!
Och nie!
Your head!
No, bo to samo.
Yeah.
No nie.
You're a dead man. I will catch you!
Używanie V P N-ów jest legalne, nie? Przecież tunnelbery są i tak dalej, te usługi, które... To jest takie ochrona przeciw atakom DDoS czy cokolwiek innego hakerskim. Także można korzystać z wtyczek, za to nie powinni cię zbanować. <clears throat> Raczej. Ewentualnie... Nie wiem, no ale powinno być okej.
Why would anyone want that?
Jestem w złotej szacie.
When will he stop acting like a fool?
Ej, ty mnie widzisz? Jestem asasynem, nie powinieneś mnie widzieć. Macnij, macnij go za dupę. Dobra. A quiet letter stating the Merchant King is holding a festival within his palace. Okej. Znikamy stąd, nikt nas nie widział. I, i, I jeszcze jedną misję musimy zrobić, żeby nam się aktywowało to. Może tutaj. Albo ten viewpoint. Weźmiemy sobie.
I don't understand what he's trying to
Move, bitch, get out of the way.
What's going on?
Come, come.
Which is why For today only.
My good people, your search has come to an end.
Oj.
I am at your service.
Please, someone do something!
What's he running from?
Save citizen.
You dare steal in my presence?
Panie, to nie moja sprawa.
It seems a tragedy. But I say, this is an honor.
Kuźwa. Dzika kolumna wyrosła nam.
He shouldn't be running like that.
He better not cause any trouble.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy dalej. Dalej, dalej, dalej. Gdzieś tutaj musimy się na górę wbić.
Why would anyone want to do that? Why would he do that?
Oj. Oj, oj, oj.
There is no one more generous than Abu Nuqoud.
Now what would cause him to run like that?
Okej, na górę.
Every week he opens his doors to the people of Damas that they may lay down their burdens and know joy.
I to będzie to. Okej.
Our days may be dark, but thanks to him, our evenings are now filled with light.
Okay. <clears throat> Twitch ma swoje zasady.
There is no,
Znaczy działa to, tylko że trochę mniej bitsów dają. Dla, dla, jak ktoś ma towarzysza, to nie wiem, tak mi się wydaje, na moim koncie, ja tak próbowałem, to rzeczywiście dużo to dawało, nie? Czasami. pięćdziesiąt bitsów, sto bitsów dało. A na innym koncie, jak próbowałem zobacz, zobaczyć po prostu, mniej reklam jest, trzeba dłużej czekać i mniej bitsów daje. Po pięć, po dziesięć, po piętnaście. Powoli. Ale da radę. Dobra, mamy odkrycie, odkrytą misję. Interrogation. Czy musimy kogoś przesłuchać znowu?
there is no one more generous than Abu Nuqoud.
What's going on? What's he running from?
To jest ten ziomeczek, co tu rozpowiada.
Every week he opens his doors to the people of Damas that they may lay down their burdens and know joy.
Triet, you're too far. Dobra.
Serves him right.
Our days may be dark, but thanks to him, our evenings are now filled with light.
Co się gapicie? Ruszyć się. Ruszać się.
The Merchant King provides for one and all. He asks for nothing in return.
siedemdziesiąt pięć. No są, są niektóre reklamy, że dają dużo, no rzeczywiście.
Let his generosity serve as an example to us all. Everyone should strive to be as he.
You need something?
Go away.
Leave here immediately!
You've something to say?
Pay dearly for
Och ty. Och ty dziadu. Ty świnio. Nie wiem, czemu się tak zmieniło? Cel się zmienił? Nie, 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 nie. Kurwa mać, ile ich tu się porobiło?
How can one expect to defeat me?
Dawać. Na zmianę.
How simple.
Oj, oj.
How can one expect to defeat me? May God have mercy on your soul.
Dawać, jeszcze ze trzech. O! Dobra, żartowałem.
This won't be too difficult.
Never have I seen such insolence.
How simple.
I'll talk, I'll talk.
Tak jest, na kolana.
I've no interest in dying for him. His coin's not worth my life.
A wise decision.
What is it you want?
I've business with the Merchant King.
Ha! Good luck with that. He rarely leaves his chambers.
Why? Is he afraid?
Not fear. Hate.
Hate.
He hates himself as much as he hates the people he pretends to serve. Locks himself away in his personal quarters out of shame.
Tak jest. Ten król, pan Richard, napisał piosenkę I Hate Everything About You.
He can't stay hidden forever.
No.
Eee,
Those celebrations of his. He comes out to speak, to look down upon the people.
oczywiście, jak wiemy, ta piosenkę napisał zespół Three Days Grace, e, w którym chyba jest wokalistą Adam Gontier, więc nasz król
A sense of belonging, I suppose. However brief.
What's wrong with him that he would hide like this?
Richard to jest tak naprawdę Adam Gontier zespołu Three Days Grace.
You'll see. Now let me go.
Let you go? So you can tell him of my plan?
I musimy go zasasynować,
I won't say a thing.
bo jest za dużym hejterem.
No, you won't.
O, no już. Kosa pod żebro. Rip in pieces. The Merchant King will come out and speak to his people during his feast.
Hey! Çık ortaya!
Co? Tak Altair? Co chcecie ode mnie, ziomki? Eee... During his feast, dobra, ale gdzie to będzie? Gdzie ta misja? Mm, musimy chyba do biura wrócić? Czy co?
Who did this?
Pięknie. Otóż to chodziło się. Oj, oj, oj.
Get him!
Co get him?
I'll chase you down!
Ja sobie biegłem, głupki, głupie. Chamskie. O! O panie.
Quickly!
Ale szczupaka dał. Mam pewien pomysł, jakby tu zgubić pościg. Jak skoczyłem do wody? Aha. Zapomniałem, że...
Should you enter a fistfight, guards will not interfere.
Okej. Okay. <laughs> No, bez kitu. Zaciukałem typa, zero reakcji. Przewróciłem babę, kurde, z tym. Z jakimś... Nie wiem, co to było nawet, jakimś dzbankiem na głowie. Zabić go! Dobra, nie wiem, gdzieś może tutaj będzie ta misja. Chyba że musimy do biura rzeczywiście wrócić.
What's got him so bothered?
Oj.
I
Oj. Dziwnie, nie o to chodziło, no dobra. Ja pierdzielę, tak o to chodziło. Zwalić się gościowi na łeb. O to chodziło. O! Crazy man. He's crazy man.
I need food.
Was that absolutely necessary?
I'm so hungry.
I'm so hungry.
Just a little money.
To idź do pracy.
What is he running from?
I'm so hungry, mówi. Oj. Hop.
Teach your heresy elsewhere. Stop this, please. You're hurting me.
Dobra, synchronizujmy się tutaj.
We are the true children of God.
O. Widzisz nas pan? Nie widzisz, dokładnie. Nie wiem, czy muszę się do tego biura wrócić, ale chyba w same teraz nic nam nie pokazywało, bo nie mieliśmy synchronizowanych takiej widoczności nie mieliśmy. Może.